Cześć wszystkim, z tej strony Helga z kanału Realne Karty. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek mojej miniserii do trzech razy sztuka. W tym odcinku będziemy otwierać trzy pary yy, paczek Panini FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć wersja nordycka. Ostatnio, kiedy robiłam odcinek, gdzie otwierałam pary paczek z FIFA, wyciągnęłam momentum Floriana Wirtza. Był tam też chyba Golden Baller i się śmiałam, że ciężko będzie to przebić i pyk. E, wypadł nam momentum Florian Wirtz. Także zobaczymy, co dziś na nas czeka. Formuła odcinka jest dość prosta. Sprawdzamy, co z każdej trójki przedmiotów jest najlepsze, czyli w, tej, w tym wypadku po prostu z par saszetek. Jaki będziemy mieć najlepszy traf i na koniec odcinka podsumujemy, który z tych trzech trafów był najlepszym trafem odcinka. Także liczę na jakieś golden ballery dzisiaj, momentum też. Także zacieram rączki i jedziemy do trzech razy sztuka. Zaczynam od pierwszej części. Może, a może jakaś legenda nordycka nam wpadnie? No już wcześniej otwierałam trochę tych nordyckich też dla siebie poza kanałem i niestety za bardzo nie posypało. Także sprawdźmy. Diogo Jota, Rodrigo de Paul. U, legenda jakaś? Serio? Nie. Scandinavian Star. No ale słuchajcie, jest potencjał. E, Aleksander Bach. To to będzie jako nasz pierwszy traf. Fabio, Dominator i Klub. No to co? Dominator czy nie? No wydaje mi się, że z racji Nordyków e, to jest na tę chwilę najlepszy traf. Sprawdźmy drugą saszetkę z tej pary, czy jesteśmy w stanie to czymś przebić. Mamy Aminę Adli. Uuu, Golden Baller chyba. Robert Lewandowski. To zrobimy teraz tak. I sprawdźmy. Fans Favorite McAllister. Mamy Magician Lanzini. Mamy Noah Lang. No i mamy Golden Ballera. Kto to taki? Huu! I to patrzcie, jeszcze Norweg, czyli z nordyckiej. No, co prawda wiem, że jest też w normalnych, ale tak śmiesznie. Dobra, no to Erling Haaland, to ty, Nordyku, niestety nie zostałeś na tym pierwszym miejscu. Najlepszym naszym trafem z pierwszej pary Golden Baller. Czy jesteśmy w stanie to pobić? Nie wiem w sumie, jaki Golden Baller musiałby się trafić, żeby pobić Haalanda, bo chyba z tych wszystkich, słuchajcie, no jeszcze Harry Kane jest. Ale wydaje mi się, że Haaland jest najlepszy. To no kurde, no momentum, dawaj momentum. O, tutaj będziemy mieć legendę jakąś chyba. Tylko nie wiem, czy nordycką, czy zwykłą.
To znowu otworzymy sobie tyłem. Od razu przy okazji dostaniecie kodziki. Nico Paz, bazowa. Następnie Guus Til, bazowa. Fans Favorite, Endre Botka. Mamy Magician, João Neves. Mamy Rising Star, no to z tej paczki na razie najlepsze, ale i tak chyba zaraz go wymienimy, bo tu obrońca. A, mamy Nordic Giant. Christiansen, nogi. No i teraz w sumie, bo wydaje mi się, że nordyckie są lepsze, wiecie, bo w zwykłych saszetkach tego nie ma. Więc jak wpada w nordyckiej, no to chyba jest bardziej takie porządek. O, znowu coś będzie nordyckiego. Ale kurde, trzy nordyckie karty. Ostatnio jak, ogląda, jak otwierałam nordyckie pacz-, paczki, to zupełnie nic nie wpadało. E, dobra, sprawdźmy. Fikayo Tomori. Mamy Konrad Laimer. Mamy kapitana Luuk de Jong. Mamy Magician Alexi, y, Alexis McAllister. Mamy Rodri. No i tak wydaje mi się, że ten i tu, uwaga. Scandinavian Star. Bergvall z Tottenhamu. No i teraz w sumie wydaje mi się, że Christiansen jako piłkarz jest lepszy. Więc tak mi się wydaje, że zostawiłabym to. Ale słuchajcie, trzy Nordyki. Więc całkiem, całkiem spoko. A, a co ja tych sześciu kart? dwa, trzy, cztery, sześć. Stąd nie, nie przełożyłam tu. Dobra. <clears throat> No to i tak dalej w odcinku wygrywa Golden Baller Erling Haaland. No słuchajcie, to co? Jeszcze jednego Golden Ballera? Czy Momentum? Daj nam Momentum, losie. E, Abu Fani. Mamy Aursnes. Mamy El Shahat. Mamy Odegaard, kapitan. Mamy Lee i Rice. Yy, najlepsza karta, słaba paczka. Chyba Odegaard. No i mamy ostatnią nordycką paczkę, która jest w stanie nam uratować to, chociaż i tak Golden Baller się trafił, więc odcinek jest zupełnie na plus. Tutaj znowu przekręcam, bo wydaje mi się, że znowu coś nordyckiego, więc nieźle. E, mamy tak, Eliota. Mamy, proszę Państwa, T Z. Mamy Fans Favorite, Joe. Mamy Titan, Rudiger. Czy lepszy? Hmm, zaraz zobaczymy. Tu mamy Fluo, Di Marco. No Fluo są rzadkie. To tu już bym dała Fluo. Ale tu wydaje mi się, że jest jakiś Nordic. O, nogi Haalanda.
No to nogi Haalanda wygrywają. No dzisiaj, dzisiejszy odcinek w sumie muszę Wam powiedzieć, że na sześć paczek trafiły się cztery Nordyki. W tym prym wiodą nogi. No niestety, ale i tak do trzech razy sztuka odcinek no wygrywa, jakże tematycznie, pan nordycki z Norwegii, Golden Baller, Erling Haaland. Proszę bardzo, jeżeli sobie życzycie kodzik jeszcze raz. Nie mam pojęcia, czy skandynawskie nogi cokolwiek dają w wersji internetowej, ponieważ no nie, nie gram, więc dam Wam te kodziki. No i słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek mojej miniserii do trzech razy sztuka. No i co? Bardzo chętnie przyjmę jakieś lajki, subiki, żebyście byli na bieżąco, pozwoli mi się to rozwijać. Także no myślę, że to tyle. Słuchajcie, tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!